Dzisiaj Was zapraszam na takie wielkie denko, jak widzicie mam, mam całą wielką siatę z Sephory rzeczy do denka. Więc jeżeli interesuje Was, co mi się sprawdziło, a co nie z kosmetyków, to zapraszam Was do oglądania dalej. Więc denko zacznijmy może od tego, czego mam najmniej. Najmniej mam rzeczy do domu. Jako pierwszą rzecz jest to odświeżający spray od Rituals. Bardzo ładny, taki świeżutki zapach z białą herbatą. Naprawdę delikatny, ale wyczuwalny. Następnie płyn Cocolino do prania dziecięcych ciuszków. Ja dla dzieci używam wyłącznie tego Cocolino Sensitive. Następnie mam mydełko, jak widzicie, brudne opakowanie. <laughs> Mydełko z serii Ritual of Dao. Ten zapach najmniej mi się podoba z całego Ritualsa. Jest taki mocno ziołowy jak dla mnie. Następnie będą perfumy. Dwa perfumy udało mi się wykończyć. Pierwszy jest to ten mój ulubiony perfum od Hugo Bossa oraz ten perfum od Dolce i Gabbana. Bardzo mi się podoba ten zapach też. Na pewno, na pewno go sobie dokupię, jest słodziutki. Tak więc te oba perfumy Wam polecam. Aczkolwiek w tym roku sobie kupiłam um, Wanderlust, o ile się nie mylę, od Michela Korsa. I ten też jest fajny, aczkolwiek jest bardziej taki ostry. Oraz wykończyłam plasterki na opryszczkę. Opryszczkę miałam teraz pierwszy raz w życiu, ale widzicie, całe opakowanie zużyłam. Żel pod prysznic, bardzo lubię te żele z Dove. Najbardziej mi się podoba ten ogórkowy i ten tradycyjny. Jest to taki bardzo świeży zapach. Oczywiście nie mogło zabraknąć pianki do kąpieli z Rituals. To jest moja ulubiona seria, ta bordowa. Mam również piankę z Nivei, aczkolwiek ta była całkowicie nietrafiona. Ani się fajnie nie pieniła, ani dobrze nie myła. Nie uważam, aby to był dobry zamiennik.
Następnie mam balsam pod prysznic yy, od Ziajki. Jest to do twarzy, ciała i włosów. Ten balsam zostawia ciało takie mocno nawilżone, mocno odżywione. Jest to naprawdę super. Nacieramy sobie tym balsamem pod prysznicem ciało, następnie to spłukujemy wodą. Jest naprawdę super. Więc to sobie dokupię jeszcze. Zużyłam całą miniaturkę suchego olejku do ciała od Rituals. Jest to coś po prostu fajnego. Dobrze nawilża ciało. Jak już jesteśmy przy suchym olejku, mam również puste opakowanie miniaturki suchego olejku od Nuxa. Tego Wam nie do końca polecam, ponieważ przynajmniej mi zapach mocno nie podszedł. Pachnie taką, nie wiem, czy mi się trafiła taka miniaturka, ale pachnie taką lekko stęchlizną. Bardzo mi się to nie podobało. Yy, się cieszę, że nie kupiłam pełnowymiarowego opakowania, ponieważ tego bym nie dała rady zużyć. Zostawia ciało fajnie naoliwione, odżywione, ale mówię, nie podobał mi się mocno zapach. Następnie mam puste opakowanie, nie wiem, czy to jest jeszcze dostępne, balsam brązujący od Eveline, pojemność X L. Brązujący balsam do ciała. Takie opakowanie. Mówię, nie wiem, czy jest to jeszcze dostępne, ponieważ ten balsam był ze mną naprawdę bardzo długo. Na pewno już stracił nawet datę ważności, ale już tak jest to puste opakowanie. Ładnie brązowił ciało, nie tak mocno, wiecie, przy pierwszym użyciu. Trzeba było tych warstw nałożyć kilka przez kolejne dni, ale brązowił ciało bardzo ładnie, bardzo naturalnie. Następnie dezodorant. Ja uwielbiam te dezodoranty od firmy Dove. Bardzo dobrze działają. Następnie mam rozgrzewający olejek do kąpieli. Naprawdę sprawiał, że kąpiel była taka mocno rozgrzewająca i ładnie natłuszczał ciało. Czy ładnie pachniał, nie powiedziałabym, ale też nie był taki mocno wyczuwalny. Aczkolwiek ostatnio szukałam tego olejku i nie mogłam go już znaleźć, także być może go wycofali. Z olejków do kąpieli jeszcze mam taki od Jo Malone. Jest to olejek Blackberry and Bay. Nie jest jakiś super. Ta mała wersja. Miałam jeszcze tą taką większą butelkę plastikową. Tamtą miałam w, w, z, o zapachu różanym. I tamta była, mi się wydaje, lepsza. No oczywiście też bardziej wydajna, ponieważ no, to jest bardzo malutkie opakowanie. To jest trzydzieści mililitrów. Zapach był wyczuwalny, ale wydaje mi się, że ta różana wersja była bardziej em, bardziej wyczuwalna podczas kąpieli. Z olejków do kąpieli mam jeszcze taki od Kneippa. E, jest to Soft Skin. E, jedyne co ten olejek zrobił, to po prostu natłuścił mi wodę oraz całą wannę. Nie zobaczyłam innego e, efektu. Zapachu również niestety nie było żadnego e, czuć. Następnie z Biotebalu e, odżywka do rzęs. Uważam, że jako odżywka to ta z Biotebalu jest najlepsza. Z Evre peeling do ust. Jak możecie zobaczyć, tutaj mam jeszcze jego sporo, ale on mi się już po prostu przeterminował. Tak często peelinguję usta. W smaku był bardzo dobry, ponieważ wiecie, tak nakładacie peeling, no to jego się oczywiście też troszkę zjada. Bardzo dobry, bardzo smaczny i ładnie peelingował usta. Oczywiście moje ulubione płyny do kąpieli z Rituals. Czerwona oraz niebieska seria według mnie są najlepsze. Według mnie te płyny do kąpieli z Ritualsa są po prostu najlepsze, najładniej pachną oraz najbardziej się pienią. Nie spotkałam się jeszcze z tak dobrymi płynami do kąpieli, których wystarczy naprawdę niewielka ilość i po pierwsze łazienka pięknie pachnie oraz wanna jest pełna piany. Następnie mamy szampony. Szampon ten z Rituals. Uważam, że ten szampon daje tylko piękny zapach włosom. Myję włosy, aczkolwiek uważam, że gdybym miała jakoś mocno przytłuszczone włosy, to ten szampon by mi ich nie umył. Co innego jest z tymi dwoma szamponami od Garniera. E, lubię wszystkie szampony e, od Garniera z tej serii Response. Uwielbiam wszystkie szampony, obojętnie do, do jakiego rodzaju włosów. Wszystkie się u mnie sprawdzają. Super. Następnie do włosów jest jeszcze suchy szampon od Batiste. Ja najbardziej lubię tą e, kwiatową wersję. Według mnie po prostu ma naj, najładniejszy zapach. Oraz uwielbiam te odżywki do włosów z Glissa. Też sprawdzają się u mnie raczej e, wszystkie odżywki z tej serii. Nie spotkałam się jeszcze, żeby jakaś mi włosy przetłuszczała. Mimo że moje włosy idzie bardzo łatwo przetłuścić. Mam również termoochronę do włosów z Mariona. Działa fajnie, aczkolwiek trzeba uważać z ilością, żeby włosów nie przetłuścić. Do mycia buzi mam ten płyn z Resibo. Jest to naturalny żel myjący po prostu. I jest spoko, nie uczula mnie.
Co niestety nieraz mi się zdarza przy produktach do mycia buzi. E, czuję, że skóra jest taka mocno ściągnięta i podrażniona. Po tym płynie tego nie mam. A jednocześnie czuję, że buzia jest super umyta. Następnie płyn micelarny, który po prostu em, próbowałam wykończyć. Miałam go naprawdę długo, nie mogłam go wykończyć, ponieważ nie domywał makijażu. Co innego ma się z tym płynem od Garniera. Ten jest super. Aczkolwiek najlepiej mi się sprawdza ten tutaj, może wstawię Wam zdjęcie. Eee, sprawdza mi się najlepiej, jest dostępny w Auchan. Ale te płyny micelarne od Garniera są również super. E, tylko że wydaje mi się, że są po prostu troszkę droższe od tego z Auchan. Następnie mam e, od Evre również Magic Rose. To było dla mnie beznadziejne. Wylałam to do zlewu po prostu, e, ponieważ strasznie zapychało mi buzię, mimo że moja buzia nie ma skłonności do zapychania się. To to niestety mnie strasznie zapchało. Następnie mam maseczki do twarzy. Jedna z lepszych maseczek to jest ta z Origins. Nazywa się Drink Up Intense. Jest naprawdę to dobra maseczka nawilżająca do twarzy. Następnie mam taką miniaturkę z Lumene. Była to, było to w kalendarzu adwentowym. Glow Peeling Mask. Ta maseczka z Lumene była po prostu ok, ale wiecie, no to była tylko taka próbka na dosłownie dwa użycia, więc nie do końca jestem w stanie e, ją przetestować. Z miniaturek mam również taką z Glam Glow. E, to jest maseczka Peel Off Gravity Mood. I to mam w dwóch wersjach. Mam również w tej wersji. To były maseczki super do nałożenia przed wyjściem, żeby tak odżywiły buzię. E, były to maseczki peel off do zrywania w całym kawałku. E, aczkolwiek ta mniejsza wersja mi się bardziej podobała. Ta mniejsza wersja była w kolorze srebrnym. Ta była w kolorze złotym. No i tak jak powiedziałam, ta mniejsza wersja mi się bardziej sprawdziła. Następnie z maseczek mam również tą oczyszczającą z Glam Glow Super Mood. E, tutaj miałam jeszcze troszeczkę, miałam jeszcze troszeczkę, ale jak widzicie już wyschła. Ale zużyłam jej e, sporo, żeby stwierdzić, że to jest naprawdę dobra oczyszczająca maseczka. Po niej naprawdę wszystko z buzi, co było gdzieś tam ukryte pod skórą, e, wychodziło i, i był spokój. Następnie mamy serię Anef z Avonu. I tutaj mamy peeling złuszczająco-oczyszczający z dziesięcioprocentowym kwasem glikolowym. I to były takie płatki.
Czego jak widzicie nie mam w ogóle zużyte. Zużyłam może trzy cztery płatki. Wydawało mi się to takie mocno, e, znaczy zapach miał dla mnie mocno alkoholowy i przestałam to używać. Ale super peeling enzymatyczny to jest ten od Tołpy. Jest to według mnie najlepszy peeling enzymatyczny na rynku. Nie spotkałam się z lepszym, nie spotkałam się z bardziej wydajnym peelingiem enzymatycznym. Tak więc tego peelingu na pewno zaopatrzę się w kolejną sztukę, ponieważ ten peeling jest naprawdę tak dobry. Następnie przejdziemy do kremów. Jako pierwsze mam serum z Ole Henriksen. Mm. Serum jest dobre, ale jest dobre na dzień. Nie będzie to dobre serum na noc, ponieważ jest lekko nawilżające. Tak samo będzie z tym kremem. Również jest to super krem. Jak widzicie, słoiczek został wylizany. Jest to super krem, ale na dzień jest to bardzo lekka konsystencja. Na noc będzie jednak troszkę za słaby. Z tej samej serii mam również krem pod oczy. I krem pod oczy jest lekko rozjaśniający. Ma lekko żółtą konsystencję, co sprawia, że od razu spojrzenie jest takie um, odświeżone. Mam tutaj jeszcze taki krem z Yves Rocher. Nazywa się Serum Regetal. Jest to krem na noc. Ten już krem jest bardzo treściwy. Jak widzicie, jeszcze mi troszkę na obrzeżach zostało, ale już go mam tak długo otwarte, że on już po prostu trafi do kosza. Jest to super treściwy krem na noc. To samo ma się z tym kremem. Również z Avonu, z, ten, z tej serii Anef. Ta żółta, złota seria. Tutaj też jego, tutaj też jego na ściankach jeszcze troszkę zostało. Ale również już bardzo długo był ze mną, więc trafi do kosza. Z kremów pod oczy mam jeszcze ten z Origins, z serii GinZing. Również lekko rozjaśniający krem pod oczy, fajny. Oraz mam jeszcze takie dwie próbeczki kremów pod oczy. Jeden jest z Lancome, a drugi jest od Estée Lauder. Są to dwie miniaturki, które gdzieś kiedyś z czymś dostałam. E, te miniaturki jakoś nie zrobiły na mnie żadnego wrażenia. Według mnie lepsze kremy pod oczy to są te. Gdybym miała wybrać jeden, to wybrałabym Ole Henriksen. Jest bardziej nawilżający, wydaje mi się. Jest bardzo leciutki i bardzo nawilżający. Następnie mamy S P F do twarzy od Origins.
E, ten S P F ma kolor, jest to taki bardziej, e, krem B B bym powiedziała. E, ale trzeba uważać na kolor, ponieważ jest dosyć ciemny i latem, no ja go używam latem, e, latem jest dla mnie ok, aczkolwiek zimą byłby dla mnie zbyt ciemny. Więc z kosmetyków pielęgnacyjnych to by było wszystko. Teraz sobie przejdziemy do kolorówki. Tego już nie będę miała niestety tak dużo. Najpierw będzie henna z RefectoCil. Jest to, y, moja ulubiona marka henny. Ja mieszam odcień, e, czarny z brązowym. Tutaj mam pusty odcień czarny. Następnie mam M A C Fix Plus. Duże opakowanie, jak widzicie, wykończone. Jest to super mgiełka utrwalająca. Aczkolwiek uważam, że nie jest warta, e, swojej ceny. Tutaj widzę, że jeszcze,
Czyste powietrze.
e, zapomniałam jedną rzecz pielęgnacyjną. Jest to również z MAC'a Cleanse Off Oil.
Tego nie da się wyprodukować. Dlatego powstało Stowarzyszenie Program Czysta Polska.
Olejek do zmywania makijażu. E, super sprawdza się pod prysznicem. E, nakładamy go na ręce, zmywamy całą twarz i spłukujemy wodą. Tak samo działa to Clinique Take the Day Off. Następnie bierzemy jakiś, e, płyn do mycia buzi i zmywamy tą lekko tłustą warstwę. Następnie mam podkład z Cashmere. Próbowałam znaleźć ten sam w drogerii, tylko że w innym kolorze. Ja mam odcień zero trzy beżowy. Jest to Cashmere, e, długotrwały podkład kryjący. Nie mogłam tego znaleźć, znalazłam troszkę inny. Daj Boziu zdrówko. Znalazłam troszkę inny i odcień mi po prostu nie odpowiada, także zobaczymy, czy jak teraz będę w Polsce, to czy go uda mi się znaleźć. Następnie mam od Lumene Beauty Serum. E, to jest, e, również podkład, ale bardzo leciutki, bardzo delikatny, który tylko tak wiecie, em, upiększa buzię. Nie daje, e, żadnego dużego krycia, ponieważ tamten z Cashmere daje naprawdę piękne, e, piękne krycie. E, ten jest dosyć leciutki, ale nieraz, e, właśnie o takie coś nam chodzi. Ja ten z podkład z Lumene mam w odcieniu Universal Medium i on był taki lekko opalony. Następnie mam taki podkład w kuszynie od, e, Yves Saint Laurent. To jest tusz Eclair. Jest to wkład do podkładu. E, właśnie kupiłam sobie sam wkład. Jest to na pewno super wersja na, e, podróż, jeżeli macie tą całą kasetkę. Następnie z podkładów mam jeszcze, e, podkład mineralny od Bare Minerals. Ja mam w odcieniu Fairy Light zero trzy. Jest to super jaśniutki i żółty kolor, jeżeli takiego szukacie.
Ja go sobie na pewno zamówię jeszcze raz, ponieważ od Bare Minerals mam dużo podkładów mineralnych, ale te w tym odcieniu nie mam, a to był naprawdę bardzo ładny i jasny odcień. Następnie mam Cetaphil od doktor Jart. Jest to naprawdę super krem, e, lekko koloryzujący do twarzy. Jest on w odcieniu zielonym. Jak go nakładacie na twarz, to e, dopasowuje się do koloru skóry. Naprawdę jest super w ogóle na lato. Następnie mam miniaturkę bazy ze Smashboxa. Jest to Smashbox Photo Finish Primerizer. Jest to bardzo dobrze nawilżająca e, baza pod makijaż. Nic się nie wałkuje, nic się nie roluje, bardzo dobrze się e, zachowuje. Następnie jest metaliczny cień do powiek e, ze Stilla Cosmetics. Ten mam w odcieniu Dollish. Widzicie, był to taki, był to taki fajny odcień rose, rose gold, ale bardzo szybko wysechł, więc na pewno sobie więcej nie kupię. Coś ala na ten sam wzór od Wibo i również e, tak samo szybko wysechł, tak więc ten mam w odcieniu numer zero jeden. Ten jest bardziej złoty, tamten był taki rose gold, a ten jest taki złoty, no ale cena jest o wiele, wiele tańsza. Następnie mam trzy korektory. Dwa są e, takie same. Jest to korektor od Makeup Revolution Conceal and Define. Ja mam oba w odcieniu C sześć. Jest to, są to super jasne i żółte mm, odcienie. Ten korektor jest dosyć mocno kryjący. Następnie mam korektor od y, Yves Saint Laurent. Jest to tusz Eclair z takim pędzelkiem. Tutaj wciskamy i tutaj wychodzi y, korektor. Jest to y, fajny korektor, nie zbiera się w zmarszczkach, ale jest bardzo lekko kryjący, więc jeżeli takiego korektora szukacie, z całego serca go Wam polecam, ponieważ jest naprawdę super. Następnie najlepszy na świecie klej do rzęs. Jak widzicie, opakowanie jest bardzo mocno zdewastowane. Jest to e, klej do rzęs z, od House of Lashes. Najmocniej trzymający klej do rzęs. Moje oczy bardzo często mi łzawią w kącikach oczu, a ten klej trzyma wszystko. Teraz sobie kupiłam duo w pędzelku i jest ok, ale i tak na pewno wrócę do tego e, kleju do rzęs od House of Lashes. Następnie mam cztery tusze do rzęs. Pierwszy tusz jest od Anastazji Beverly Hills i jest to Lash Brak. Jest to tradycyjna puchata szczotka do brwi. Bardzo dobrze rozczesuje brwi i się nie odbija na e, górnej ani dolnej powiece, co u mnie niestety bardzo często się zdarzało. Następnie mam tusz od Yves Rocher. Jest to tusz z taką malutką szczoteczką. A następnie mam mój ulubiony tusz. Lepszego nigdy nie spotkałam. Jest to tusz Burlesque od Wibo.
I jest to super tusz. U góry ma e, krótsze włoski, a teraz ma u góry dłuższe. Ma plastikowe te swoje włoski i bardzo dobrze e, rozczesuje i podkreśla rzęsy, przy czym nie odbija się na górnej powiece, czego ja nie potrafię uzyskać e, tuszami drogeryjnymi. E, u mnie wszystkie tusze się odbijają, czy tusze od L'Oreal, czy od Maybelline. Wszystko mi się niestety odbija. Nie odbijają mi się tusze Lancome oraz Estée Lauder. Jedyny tusz, który mi się nie odbija, to jest ten tusz Burlesque, który nie dość, że mi się nie odbija, to jeszcze bardzo pięknie podkreśla i wydłuża e, moje rzęsy. Ja mam rzęsy niestety bardzo króciutkie, a ten tusz sprawia, że wyglądają jak sztuczne. Więc bardzo serdecznie go Wam polecam. Nie kosztuje dużo, a e, zachowuje się naprawdę super. Więc to były moje wszystkie produkty. Więc w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam Was do zostawienia kciuków w górę oraz do subskrypcji tego kanału. Będzie mi na pewno bardzo miło. A my widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!